Witam, z tej strony Huntterr i zapraszam na dalszą część przygody w grze Half-Life 2. Zaczynamy w momencie, w którym skończyliśmy. No dla mnie to jest chwila, dla was pewnie cały dzień, ale warto, naprawdę warto czekać ten dzień, żeby obejrzeć tą grę. Postaram się właśnie zaprezentować jak najlepiej się da, by pokazać cały urok, by zachęcić was nawet by no, do obejrzenia całej serii, ale nawet do kupienia jej. Naprawdę warto ją kupić, przeżyć samemu i wczuć się w ten klimat. Ale skończcie gadać. Nie przerywajcie mi, jak ja mówię. O, jest, LamaRrrr! Chodź, kolego. Chodź, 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 no chodź. Siu. Ło, tu jest lama. Oj. Nie no, Lamara nie ma. O, jestem. Siema. Wypuśćcie mnie. Halo. Coś mnie odciąga, ale co? O ty. Kim jest? No jak ja się dostałem nawet, ja nie wiem. What the coś tu się dzieje, coś się psuje. Gdzie jest ten LamaRrrr? Jak straciliśmy Gordona? Jestem tutaj. No wszyscy mnie widzicie, halo? O, jestem, no. No. Halo? <gasps> UFO, Gordon Freeman, to ja, o mnie mówisz? <gasps> Jestem, halo. Halo, tu. Krzykłeś prawie tak jak ja. Ale okej. To? Nie pokazuj się, szukam cię. Chyba mnie już namierzyli. Ale nie byle jeden. Dobra, ruszajmy dalej. Nie będę... A nie, w sumie tak muszę to zeskoczyć. Dobra, zobaczmy, co jest po tej stronie. Nie pstrykajcie mi zdjęć, moi wierni fani. Zostawcie mnie w spokoju. Tędy mam iść w ogóle? No tak, tędy, tędy. Kurczę, tak być sławnym to jest coś strasznego. Ale chwili prywatności. Okej, otwórzmy to. Ruszajmy dalej. No i piękne wczytywanie. Cieszmy się. Ruszajmy dalej. Zabarykadowane. Co mamy z tym zrobić? No nie działa. Z głowy też nie. Z tyłu. Pyk. No też nic. Siema. Jest przybliżenie widoku? Jest. Wow. Nie, z tego w sumie nie korzystałem, bo nie wiem nawet po co to mi było, ale okej. Gdzie mogę ci jestem przez to, ale muszę... To opiekuj się nim.
No jak? Jak może być Gordon Freeman bez swojego wiernego łoma? Pyk, pyk. Normalnie piękne czasy. Widzę, że się nie postarzałeś, nie zardzewiałeś. Ach, miło cię mieć znowu przy sobie. Okej, ruszajmy. Latareczka jest oczywiście. Na dole, lewy dolny róg pokazuje mi, ile mogę jeszcze używać. Bo potem nie oślepiaj mnie, spieprzaj. Już zero zdjęć powiedziałem. O, muzyczka fajna. No to też są chyba fani, ale ci antyfani. Dobra, skoczymy tu. Porozwalajmy to, zobaczmy, gdzie przejdziemy dalej. W sumie podgłośnię muzykę, żebyście mogli ją posłuchać, bo naprawdę jest cudna, jest elegancka. Okej, powinno wam wystarczyć. Wróćmy do poprzedniego ustawienia. Nawet może trochę, nie no, żeby mnie nie zagłuszało. Zostawmy ją tak. Wo, to wszystko tak stresowo się ruszam, bo nie pamiętam tak. No dość pamiętam dwójkę, bo dwójkę akurat grałem dość sporo razy. Jak nie, można powiedzieć, że raz chociaż w roku w nią grałem. Ktoś tu do mnie strzela, ale nie tu mam iść najwidoczniej, bo zablokowane. Oczywiście po Half-Life 2 nagram epizod 1 i epizod 2. Uważam, że również są warte uwagi. Ale również warte uwagi jest to, żebym wiedział, gdzie iść. Tutaj mam iść, czyli co? A, albo nie A, albo A, chyba wiem. No, tak właśnie, tak jak przypuszczałem. Niepotrzebnie się zestresowałem, ale teraz jesteśmy śmiertelni, co przez co mogą nas zabić. I nie chciałbym tego tak od razu, tak szybko, tak, tak, tak. What the fuck, już tam są? Dobra. Ruszajmy dalej. Zobaczmy, co nas czeka w kanałach bodajże. O ile dobrze się orientuję, to są kanały. Niebezpieczeństwo. Tylko upoważniony personel. No okej. Słynne, jakby to nazwać, no, stacja lecznicza. O, stacja, tak, to jest piękne słowo. Stacja, pomóż mi. No, bo cię chyba oklepię tej. No, ty kurde. I co? Warto... A.
Nie pomogłem mu, nie? Nie, umarł. Ach, do mnie szukać, to akurat byłem pewien tego. No ale dobra. Mamy pistolecik. Możemy się czuć bardziej pewnie i swobodnie. Ruszajmy. No idę, idę. Pach. Kolejny pad. Okej, idźmy. To były jakieś tryby przełączania? Coś... Double, triple, 40, 50. Shoty? Chyba nie, ale dobra. Pad. Uwielbiam te... Nie wiem, jak się nazywa tego ragdoll, o właśnie. Uwielbiam ragdolla w tej grze. Jak w każdych grach. Uważam, że musi być ragdoll. No, to oddaje klimat tego właśnie, jak ktoś oberwał albo wybuchy, cokolwiek, żeby go wysłało w kosmos. Tutaj nic, tu jest... Pociąg chyba jedzie, ale... Tak jedzie? Jedzie. I musimy się dostać tam. Ale czy nie chcę najpierw pójść tam? No dobra, nie, no pójdźmy najpierw tam do góry. Zobaczmy, czy to tak było, jak pamiętam. A tak, to było tak, jak pamiętam. Okej. Jesteśmy po drugiej stronie. Wow, tu, gdzie? Pach, pach, pach. No i to jest coś pięknego. No te wybuchy, te odrzuty, te... Ach, co tu dużo mówić, sami widzicie. Okej, ruszajmy dalej. No. Kurczę, zero fotografów. Okej. Jeden mniej. Chyba naboje nam się kończą. O nie, po prostu w magazynku. No, nie lubię ich. Po prostu nienawidzę tych rzeczy. O, apteczki mają w sobie. A tego się nie spodziewałem. Tu jest lambda, czyli tutaj jest składzik. I widzę, że chyba nawet osiągnięcie jakieś tutaj za to jest, żeby znaleźć te wszystkie lambdy. Coś tutaj jeszcze jest? Ach, tu. Dobra. Tutaj też widzę, że musimy się poradzić sobie w ten sposób. <gasps> Nie w tą stronę, ty pogięło cię. Dobra, o, tu mamy z nabojami. Tu mogę przejść elegancko. Gdzie? Kto? Kurde, się wystraszyłem. Puch. Naboje. A, nie, jest, mam, podniosłem. Pewno spadły na dół. Tu przejść dalej trzeba. Tam jeszcze jeden jest. Weź zgiń. Dobra. Ach, tu są jeszcze. Dobra, jeden dostał, drugi też dostał. Ktoś mnie tu strzela jeszcze z boku. Ale skąd? Tu. Nie wiem, czy warto do nich strzelać, czy nie, no nie pamiętam, ale lepiej sobie wyeliminować przeciwników, żeby móc swobodnie zwiedzać. Dobra, przewrócił się. Ktoś jeszcze do mnie strzela. Ach, tam.
I tam. Dobra, to chyba wszyscy. Weźmy sobie sławny łom. O, lambda kolejna. Dostajemy co? Pancerz, naboje. A, już mnie zauważyłeś? Okej, ważne, że dwa strzały w głowę i koleś pada. Chociaż nie widzę tutaj zbyt... Chyba ta broń nie jest precyzyjna. No właśnie, ma taki dziwny rozrzut. Ale no... Było trzeba tam jednak na początku iść. A, dobra. Przeżyjemy to. What the fuck? No, coś mnie chyba naprawdę ci ludzie nie lubią. Wow! Pociąg jedzie. Skąd? Tu? Tu? No. I te efekty rozbijanego szkła, no coś pięknego. Nie pęka cała szyba, tylko... Ło, chciałem już iść. Tylko właśnie kawałek, no. Zaraz wam to zademonstruję z bliska. Rusz się, rusz. Tutaj wszystko. Tu coś jest? Jest. Pancerzyk. Tu mamy, o właśnie, stację leczniczą. Tu jest pasek właśnie, ile jeszcze zostało nam. Ile jeszcze możemy się uleczyć z tego. No i otóż tak właśnie wygląda tuczenie szkła. Element po elemencie. No coś fajne. Wow, nie zauważyłem cię. Pach. Dobra. Strzał w główkę. Dobra. Nie ma ich. Ruszajmy dalej. Coś tu jest. A jest apteczka. Tutaj ktoś będzie? Nie. Ktoś jest. Wow. A to są do... Puste skrzyneczki, to nie warto ich rozwalać, chyba żeby tam blokowały drogę. Chociaż nie zapowiada się na to. Jak ja myślałem, że mi grę wrzuciła, ona po prostu się przywiesiła na chwilę. Potem będę musiał to ładnie scalić. Spadłem w dół. Nie. A, w pierun, najwyżej nie znajdę tych wszystkich lambd. Pobiegnijmy tu, bo i dobrze pamiętam, to było motyw taki, <gasps> że pociąg chyba jechał. No właśnie, jechał pociąg. Unikajmy teraz ich strzałów. Tam jedzie. Nie, tam jedzie, stąd z lewej strony. Unikajmy ich strzałów. Zobaczmy, jak to wygląda fajnie. Jak zginą, o ile my nie zginiemy wpierw. Gdzie jest ten pociąg? Dobra, skakuję na dół, bo chyba zginę zaraz. Ja pamiętam, że pociąg przejeżdżał. No dobra, mam kiepską pamięć, dość sporo życia na tym straciłem. Też mam kiepską pamięć, ale okej, ruszajmy dalej. Latarka wyłączona, tu zanurkujmy. Łom sobie weźmy.
Wow, wow, o i o, piękne, no coś pięknego, no pociski w wodzie. Coś ślicznego, okej. Tu ruszajmy z tej strony. Idźmy do góry. Hop, hop, pyk, cyk. Wow, mnie wystraszyłeś też.
Guess those sirens are for you, huh?
<laughs> No, oczywiście. No.
You're not the first to come through here, my own free man. Combine's reckoning has come.
Tak, tak mi się tak właśnie wydaje, kolego.
We're just a lookout for the Underground Railroad.
W jedynce byłeś wrogiem.
It'll get you started on the right foot. Meanwhile, let my Vortigaunt friend here give you a jolt to get you going.
Chwila przerwy. Ok, jesteśmy po krótkiej przerwie. No, dla was to ułamek sekundy, dla mnie trochę dłuższa część godziny, powiedzmy. Ruszajmy w drogę, to ruszamy. Rozwalmy to. Przejdźmy dalej i wczytywanie. Otóż tak. Co innego mogło nas spotkać tutaj. Okej. Rozwalmy to. Rozwalmy całą konstrukcję, żeby się zapadła. Właśnie. Okej. Weźmy sobie łom. O. I są moje ulubione rośliny, no uwielbiam je. A czemu je uwielbiam? Spójrzcie. I co zrobi? Przegryz go. I wypluje go? Nie, wypuści chyba tą swoją linkę na nowo i będzie czekał na kolejną zdobycz. On najpierw musi przetrawić tamto. Okej. No, chwilowa zwieszka. Coś tutaj się dzieje. U. Oj, poszczelali kolesi. A czemu? Tutaj. Dobra, pomocy. O, ktoś tam jest. Nie widzę za bardzo. Tylko strzelam. <gasps> Tu strzelasz we mnie. Dobra, a tamten? Tam gdzie jest strzał, tam jest strzał. O, padł. Bo słyszę taki typowy taki dźwięk właśnie jakby w szpitalu ktoś umiera, ten automat tak zaczyna piszczeć. A teraz słyszycie pewno skuter jadący przez moją ulicę. Okej, gdzie on jest? Tam jest główka. Okej, padł. Trzeba przejść tędy. Ten koleś coś miał? Nie, nic nie miał. <gasps> Uff, znienacka mi wyskoczył. Dobra, tu coś jest. Coś tu jest, coś tu jest. Składzik. Pancerzyk. Co się zgłosi się.
We heard 12 go down and out.
Okej, sygnał się urwał. Wchodzenie po drabinach. Wyższa szkoła jazdy.
They're filling the underground with
Okej, tutaj coś jest, tu jest karabinek. Można oczywiście go przejąć. <gasps> Nienawidzę was. Tutaj co trzeba zrobić? Chyba potem strzelić. No właśnie. A, idą. Jeden padł. Coś mnie oślepiło. O, tu idą. Te oślepiacze są najgorsze z tego wszystkiego. Bo ja bym dostał flashem po oczach. O, rakiety. Zostawmy to w spokoju, bo nie damy rady tego rozwalić. Czy tu wzięliśmy wszystko? Wydaje mi się, że tak. Okej, to idźmy dalej. O, jest lambda, lambda, czyli schowek. Schowek? Ja jest schowek. Taki cwany. Okej. Postęp 4 na 45. Nie wiem, czy wszystkie zdobędę. To lepiej omijać, a wtedy wam pokażę, co się stanie, jak w to wejdziecie. Otóż nie możecie się ruszyć, a on chyba... O, właśnie, wciąga was. I po prostu będzie wam życie zabierał, aż w końcu was pożre. No nie warto na nich marnować naboi. To jest marny tam trud. Wystarczy ominąć albo coś mu właśnie podrzucić pod pysk. Podrzucić pod pysk, no właśnie, w tym momencie. Co by mu podrzucić? Tutaj wypluł nasz kolega coś. Okej. Wow, wow, wow. Wow. Okej. No i tak właśnie się ich pozbywamy. Dając im coś innego, przechodzimy dalej. Oczywiście, jeśli wam nie szkoda naboi, możecie zabijać, chociaż wydaje mi się, że to raczej nie jest konieczne. Tutaj też jest. Okej, tu mamy iść dalej. To chodź. O, ktoś tu jest. Słucham. Mów.
Keep going, friend. That station was raided, but there's others up ahead. I'm gonna stay here in case any others come through. Gotta keep the railway alive.
Okej, dzięki za informację. Ruszajmy dalej. O, coś tu.
Mhm. Numery chyba uchodźców, znaczy tych osób tutaj, których poszukują. O, zauważa nas. Ale skubany. Okej, tutaj coś jest. Jest skrzyneczka. Otwórzmy ją. What the fuck? Co się dzieje? Wow, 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 wow. No nie, nie, please, no. I co teraz? Pod wodę! Zostań tu. A. Wszystkie? Wszystkie. O, strzelają do nas. To pozbądźmy się tego tutaj utrapienia. Dobra, jednego mniej. Drugi sam wskoczył popływać. Okej, tylko teraz gdzie są te naboje, co powypadały z nich? No nie, w sumie powinny być. Tlen mi się kończy. Dobra, okej. Ach, tu są. Okej. Dobra, ruszajmy dalej. Zobaczmy, co nas będzie czekało tutaj. Te chwilowe SG chyba się nie wiem, czy są sfałdowane, ale mam nadzieję, że nie będą wam zbytnio przeszkadzały, o ile będą widoczne u was. No, traf to. Dobra, jeden wysadzony. Drugi padł. Włączmy latarkę. Ach, tu aż go przywiało. Ło, ale odrzut. Tutaj pan zeskakiwał. Coś jeszcze? Tutaj jest skrzynka z tym. Rozwalmy to. Nie wiem w sumie po co, ale czemu by nie, jak mamy taki system. Tu biegną, to rozwalmy to. Ach, te wybuchy. Dobra, pancerzyk jest. Co? Lodówka? Czy pralka? Chyba pralka. Tu pozbierajmy wszystko, co nam pozrzucali panowie. Coś jeszcze jest. O jest. No może nie jestem dobry w strzelaniu. No ale czego można się spodziewać? No moją bronią ulubioną jest snajpera. Najłatwiej wymierzyć w każdy cel. Najlepiej nieruchomy. Tu nic, tu nic. A z tego coś wyleciało? Nie, nic. Okej, to co musimy tutaj zrobić? Tu iść? Tak, tu. Tego pana chyba wciągło. Najmniej do połowy. A tu coś się dzieje. Aha, są. <gasps> Ślisko! Dobra, wciągło go. Tu rozwalmy beczułkę. I powinno nam... O właśnie. Powinno nam wszystko ładnie tutaj Wow, trochę sporo ich, dobra, dajmy temu to. Przejdźmy tu. Potem smażę to, ale się jeździ. Ja jestem ciekawy, czemu tak ich trochę przypiekło, no nie wiem, miotacz ognia czy co? Nie wiem, no dajmy... Bo nie, nie będę się bawił. Nie będę dokarmiał tych zwierząt. Okej. Ale kolejną część zobaczymy w następnym odcinku. Dziękuję, żeście oglądali. Mam nadzieję, że się podobało. A tym razem do następnego. Hej!